Panie pośle, bardzo proszę poświęcić chwilę swojego cennego czasu. To jest ekspert od spraw górnictwa, był dyrektorem kopalni Czeczot. Wyciągał spółki giełdowe z tarapatów. Panie pośle, już jest zamach na polskie kopalnie. Do tyłu, do tyłu.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w Zagłębiu, witamy w Dąbrowie Górniczej. Szanowni Państwo, jest z nami doktor Andrzej Duda, przyszły prezydent Polski. Powitajmy go serdecznie. Andrzej Duda! Szanowni Państwo, Państwu dziękujemy za liczne przybycie.
W polskiej tradycji, w tym wszystkim, co za...
Myślę tutaj o takich funduszach i planach jak na przykład plan Junckera, plan odbudowy europejskiej gospodarki, reindustrializacji Europy, jak mawiał pan przewodniczący Juncker w Parlamencie Europejskim, planie, który ma służyć w Europie budowie nowych miejsc pracy. Aby takie plany były formułowane w taki sposób, żeby Polska mogła z nich jak najwięcej korzystać. To wymaga zaangażowania, to wymaga zdecydowania i to wymaga odwagi, bo każdy walczy o to, żeby ten plan był dla niego jak najbardziej korzystny, dla jego państwa, dla jego struktury gospodarczej. Także my powinniśmy o to dbać, byśmy z tych planów mogli jak najwięcej zaczerpnąć. Jestem przekonany, że ten, kto zostaje wybrany na urząd prezydenta Rzeczypospolitej,
To ma być człowiek, który ma nie tylko odwagę, to ma być człowiek, który jest nie tylko aktywny w działaniach na rzecz polskiego społeczeństwa, w działaniach na rzecz polskiego państwa.
ale przede wszystkim powinien być to człowiek, który ma wizję, wizję przyszłości kraju, wizję jego odbudowy, bo na dziś trzeba powiedzieć, w Polsce wiele gałęzi życia wymaga dzisiaj odbudowy, naprawy, a to wymaga zmian i te zmiany są niezwykle potrzebne, a zmiany, dobre zmiany właśnie od wizji są uzależnione. I to prezydent, mając ten specyficzny, jedyny mandat, właśnie z tą wizją powinien kroczyć poprzez swoją prezydenturę. I dlatego mówię, jeżeli zostanę wybrany na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, powołam Narodową Radę Rozwoju.
Złożoną z ekspertów, specjalistów z różnych dziedzin, które dzisiaj wymagają naprawy, teoretyków i praktyków, z przedstawicieli związków zawodowych, a więc organizacji pracowników, tak ogólnopolskich, jak i branżowych. Do tego rozsądnej i mądrej władzy, ludziom, którzy zajmują się polityką i rozumieją ją jako rozsądną troskę o dobro wspólne, ludziom uczciwym nigdy do tego nie wolno dopuścić. Stąd zmiana jest dzisiaj konieczna. I ja powiem tak, jeżeli ktoś mi, mi mówi, że przecież obecny prezydent zapowiada także tyle dobrych zmian, to ja się tylko uśmiecham. Bo te zmiany były zapowiadane przez ostatnie osiem lat, a było, proszę Państwa, tylko gorzej. Gorzej dla przeciętnego, zwykłego obywatela. A to przecież o obywatela chodzi, a nie o dane statystyczne. I proszę Państwa, mówię tak, jeżeli Polska ma być zmieniana na lepsze, jeżeli poprawiana ma, ma być jakość polskiej gospodarki, a w efekcie jakość codziennego życia, poprzez tworzenie nowych miejsc pracy, poprzez stopniowe podwyższanie wynagrodzeń, poprzez obniżanie obciążeń podatkowych, choćby poprzez podwyższenie kwoty wolnej od podatku, co pomoże zwłaszcza tym, którzy dzisiaj żyją nas-, najskromniej. Potrzebujemy takiej gospodarki, która będzie gospodarką wysokiej wiedzy,
która będzie zaprzęgała tutaj z wielkim pożytkiem dla państwa i dla społeczeństwa te najbardziej kreatywne i mądre umysły.
Żebyśmy nie musieli płacić za to, co wymyślono za granicą, za to, co często za granicą wymyślili ludzie polskiego pochodzenia, czy wręcz Polacy, którzy tam wyjechali. Dla dobra Rzeczpospolitej, dla dobra nas wszystkich. Dziękuję.
Panie pośle, ratujmy polskie górnictwo. Proszę się zapoznać. Pana, ja cały czas wykorzystać, proszę wykorzystać wiedzę pana Krzysztofa. Panie pośle, bardzo proszę poświęcić chwilę swojego cennego czasu. To jest ekspert od spraw górnictwa, był dyrektorem kopalni Czeczot. Wyciągał spółki giełdowe z tarapatów.
Jakbym był pana letni, to bym oddał na pana głos.
Panie pośle, już jest zamach na polskie kopalnie.
Do tyłu, do tyłu. Dobrze. Kobietę, kobietę tutaj. Uwaga. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Panie Andrzeju, proszę. Panie Andrzeju, halo.
Okej, jest.
Panie Andrzeju, piąteczka i powodzenia.
Wchodzimy, dziękuję.
Wygramy to. Panie, Panie Andrzeju, proszę autograf tutaj na, na fladze polskiej. Panie Andrzeju, proszę pana bardzo.
Na fladze nie podpisujemy. Na fladze się podpisujemy.
Na ręce przynajmniej. To niech da pan swoją ulotkę.
Na ulotce pan.
Andrzej, jestem z tobą, hej! Panie pośle, ogromna prośba!
Nie było nawet siły.
No nie bardzo się nie ma warunków. No ale nie ma się co dziwić, za duży szum.
My jedziemy z wami!
Na krawacie, na krawacie!
Panie Andrzeju!
Tak, nic nie robią, no bo, no bo, no co robić, jak, jak naród jest podzielony.
Tak.